Dzień dobry, dzień dobry. W piękny, słoneczny środę już. Nadajemy na żywo. Pokażę Ci w tym wideo, jak stworzyć sobie landing page, który Ci się nie rozsypie, który Ci się nie rozsypie zarówno na stronie, na komputerze, jak i na telefonie. Czyli nic się tam nie będzie przesuwać i wszystko będzie ładnie wyglądać. Jako że nadajemy na żywo, to wszystko może troszkę inaczej tutaj działać i wyglądać, tylko sprawdzę, czy jeszcze jesteśmy już na Facebooku. To po pierwsze. Po drugie, trochę się może wszystko zawieszać, troszkę wolniej działać. Tak to bywa na live'ach. I zaraz udostępnię mój ekran i będziemy działać z tematem. Ok, widzę, że transmisja idzie, mam już pewność, więc możemy działać. Jeśli masz jakieś pytania, wątpliwości, śmiało możesz się odzywać w komentarzu pod tym filmem, odpowiem na bieżąco. Jeśli nie na bieżąco, to odpowiem potem po zakończeniu tej transmisji. Teraz przenieśmy się na ekran mojego komputera w takim to wymiarze na przykład. Jestem tutaj już zalogowany na, w sumie włączę większy ekran. Albo nie, no żeby było mnie widać, nie? O, coś takiego włączymy. Jestem zalogowany tutaj na beTiMES już na moim super testowym koncie i mamy tutaj do góry zakładkę landing page. Gdy ją włączymy, to zostaniemy przeniesieni do tutaj właśnie takiej zakładki i tutaj sobie utworzymy nowy landing page. Ja Ci pokażę, jak on się nie rozsypuje. Widzę, że są pierwsze osoby online. Odezwijcie się, dajcie znać, czy macie landing page, czy korzystacie z beTiMES, kim jesteście, chętnie się dowiem. A ja lecę z tematem. Stworzymy sobie nowy landing page, nie będziemy korzystać ze starych. Pokażę przy okazji, jak ten proces w ogóle całkiem przebiega. Skorzystamy oczywiście z gotowego szablonu. Dzisiaj może z jakiegoś ładniejszego niż ostatnio wybierałem takie minimalistyczne, które no mnie się podobają, no ale obiektywnie może są mało atrakcyjne. Ale to jest nieważne, przynajmniej dzisiaj. A weźmy sobie taki szablon tutaj, taki magiczny szablon sobie weźmiemy. Nazwiemy go 2508. Kto wie, dlaczego go tak nazwałem, może napisać w komentarzu. Ładujemy, ładujemy.
No i mamy już gotowy, włączony tutaj edytor strony. Aha, i to jest taki bardzo prosty tutaj landing, może nawet za prosty. Myślałem o czymś dłuższym, no ale dobra, jak mamy taki prosty, on jest super, bo on jest fajny, żeby tutaj przygotować stronę zapisu, bo jest tylko jedna możliwa akcja do wykonania i to jest spory plus tego. I teraz co jest bardzo, bardzo ważne. Wiele edytorów gdzieś tam na WordPressie, czy nie na WordPressie, czy w innych, no w jakiejkolwiek tam edytory korzystasz, a ja korzystam, pracuję jako programista o 15 lat, czyli połowę życia i testowałem dziesiątki, jeśli nie setki różnych edytorów stron, generatorów, różnych wtyczek, które właśnie służą temu generowaniu stron. I prawda jest taka, że ostatecznie zawsze jak miałem robić jakąś stronę, wybierałem czysty HTML i wolałem to edytować w HTML-u, bo wiedziałem, że jak tam to zrobię w HTML-u, w CSS-ie, to miałem pewność, że nic się nie rozsypie, aż do momentu, kiedy tutaj zacząłem korzystać z tego edytora, który mamy tutaj na beTiMES, bo tutaj naprawdę nic się nie rozsypie. Zobacz, ja mogę sobie złapać tutaj tą ikonkę z napisem Free PDF i ją przenieść sobie tutaj. Jak ja ją tutaj zostawię, to znaczy, że ona ma tutaj być, siedzieć i ona się z tego miejsca absolutnie nie ruszy. To jest jej absolutna pozycja i ona się tutaj nie przesunie nigdzie. Po prostu skoro tak ją ustawimy, to ona tutaj zostaje i się nie przesunie. Tak samo te teksty, tak samo to tutaj testowe logo możemy przestawić sobie tutaj i ono tutaj zostanie. I opublikujemy tego landinga na testowej domenie chyba, bo tutaj nie mamy podpiętej. I zaraz Ci pokażę, że to naprawdę tak działa na podglądzie również. Czekam na komentarze, pytania, propozycje, chętnie, śmiało, proszę pisać. O, mamy już opublikowany tutaj landing, tu jest testowa domenka. Podglądamy sobie, ona się już tutaj ładuje. No i zobacz, mamy załadowaną tę stronkę, bardzo ładnie, bardzo fajny, bardzo fajny landing. Tylko jedna, jedyna akcja do wykonania. I zobacz, przesunęliśmy ten free PDF tutaj na środek i on tutaj jest właśnie w tym miejscu, tutaj i tylko tutaj i się nigdzie nie przesunie. Tak samo logo jest tutaj i się nigdzie nie przesuwa. Wszystko, dosłownie wszystko, co w tym edytorze tutaj sobie poprzesuwamy, poustawiamy, to wszystko zostanie na swoim miejscu. To jest właśnie piękne, że mamy tę pewność, tę gwarancję, że wszystko nam się tutaj będzie pięknie wyświetlać. Popijam sobie kawkę.
Więc będę co jakiś czas siorpał, chyba że skończymy szybko live'a, ale tego jeszcze nie wiem. Dobra. I to jest jedna rzecz. Nie wiem, co możemy tutaj jeszcze poprawić. Możemy tego PDF-a, a to jest taka rameczka śmieszna, no też fajnie zrobione w szablonie. Można podstawić swoją grafikę i umieścić w rameczce. Też jest to jakaś opcja. Albo można całą grafikę z rameczką podstawić. W Canvie można fajnie takie rameczki już robić. Tak swoją drogą, tak nawiasem. Dobra, i to, że na tej jednej stronie tutaj na widoku komputera nam się nic nie rozsypie, to jest jedno, a dwa, to jest jeszcze bardzo, bardzo ważne, żeby na podglądzie na telefonie nam się to nie rozsypało. I tutaj mamy do góry taką ikonkę właśnie taką mobilną, ikonkę telefonu. Jak ją klikniemy, to mamy tutaj właśnie, wyświetla nam się wersja mobilna tego landinga. Ona jest tutaj domyślnie jakoś tam poukładane, tak? Czyli wszystkie elementy jakoś domyślnie się układają. Ja bym preferował, żeby formularz był akurat na samej górze, żeby on był od razu widoczny. I żeby można było się zapisać tutaj. Logo? Nie wiem. Logo możemy na przykład ukryć na telefonie. Zobacz, to jest taka opcja. Widoczny na dużym ekranie albo na małym. Możemy na telefonie go je ukryć i nie będzie on nam przeszkadzać. I to jest też bardzo fajna opcja. Teraz spróbuję zaznaczyć kilka tych elementów i przesunąć je do góry. Jednocześnie teraz chyba... A, złapałem tego. Nie złapałem. No to było głupie. Bo nie mogę teraz złapać tego PDF. A, PDF-a nie mogę złapać. Dobra. I tutaj ikonka Free PDF. Dobra. I chodzi o to, żeby ten formularz był widoczny właśnie od razu po wejściu na telefonie, czyli na samej górze. I to jest bardzo fajna, fajna opcja. A ewentualnie grafika, która no powiedzmy, że ma drugorzędne znaczenie, ona może być pod spodem. Co więcej, możemy ją powiększyć, no bo tutaj domyślnie była trochę mała, możemy sobie ją zwiększyć, tylko najpierw rameczka, potem to, żeby nam tutaj wymiar pasował. O, wyśrodkować to możemy i dosłownie też tak jak my złapiemy i przeciągniemy, to nam się to tutaj poustawia. Tutaj ta ikonka, darmowy PDF, możemy powiększyć ten dymek. O, czcionkę możemy zrobić też większą i to nam się tutaj pięknie będzie ustawiać i komponować. I teraz klawiaturą przesuwam o jeden piksel i też bardzo fajnie można to poustawiać.
OK. I mamy poukładany ten widok. Wracamy sobie tutaj. Tutaj się nic nie zmieniło. To są niejako dwie osobne strony niezależne. I robimy publikuj. Chwilkę to się publikuje, sekundkę albo trzy. To jest live, tutaj nie ma cięć, trzeba czekać, jak coś trwa chwilę, a jak transmituję, to to trwa trochę więcej niż chwilę. I mamy opublikowane, wchodzimy sobie na tę stronkę, odświeżę, chyba się nie zapisały cookie. Dobra. Znaczy cache, nie cookie. Mamy tutaj ten landing i teraz sobie włączymy wersję. O, zepsułem. Jak tu się robiło wersję? Nie wiem, tak to się chyba robiło. O, wersja. Aha, i teraz się wyłączyło, no dobra. Ja na co dzień korzystam z Firefoxa, więc tam jest troszkę ładniej to wszystko, ale nie będziemy narzekać. Live robimy na Chromie. Sobie włączymy na przykład symulację na iPhone X czy ten, już nie pamiętam. Odświeżymy i zobacz, mamy tutaj taki mały ekran 375 na 812 pikseli, taka rozdzielczość. I o co tutaj chodzi? Co jest właśnie kluczowe? Kluczowe jest właśnie to, że najpierw widzimy właśnie tutaj ładnie formularz, potem widzimy sobie to, co sobie ustawiliśmy. A gdy wyłączymy ten widok, wyłączymy sobie widok ten mobilny, komórkowy, to wracamy do tej wersji przeglądarkowej, komputerowej, dużej i mamy też wszystko bardzo ładnie poukładane i to jest naprawdę mega super opcja, że to się po pierwsze samo układa, po drugie możemy to poprawić, ulepszyć, samemu sobie poukładać i potem po opublikowaniu mamy gwarancję, pewność tego, że tu się nic nie rozsypie, że wszystko będzie pięknie działać i tak jak należy. Możemy być tego pewni, a to, że się strona nie rozsypie, ma spory wpływ na konwersję. To, że wyświetlimy najpierw formularz, możliwość zapisu, ma spory wpływ na konwersję, szczególnie właśnie na urządzeniach mobilnych, to jest bardzo ważne. No a jak się coś rozsypie, jak się poprzesuwają przyciski, jeśli stanie się taka sytuacja, że nie będziemy mogli nacisnąć przycisku pobierz, zapisz, subskrybuj, no to jest takie ryzyko, że ktoś jednak tego nie wykona, no bo nie będzie mu na tym aż tak bardzo zależeć, żeby próbować rozwiązać ten problem, czy gdzieś tam znaleźć z tła ten przycisk. Więc to nam, tutaj twórcom stron landing page, powinno zależeć na tym, żeby strona dobrze wyglądała, dobrze się układała i takie właśnie piękne landingi możemy sobie stworzyć na betimes.pl. Wejdziemy sobie na zakładkę landingów. To jest numer kontaktowy, dałem nawet. Powiększymy troszkę. Mamy tutaj fajny edytor, mamy gotowe szablony, edytor drag and drop, tak widzieliśmy. Wystarczy przesuwać te elementy, mamy gotowe masę, masę, masę gotowych szablonów do wykorzystania, mamy możliwość podpięcia formularzy gotowych, publikacji na własnej domenie, na testowej. O, ten edytor mamy bardzo fajny, przyjemny. Możemy też robić pop-upy, lightboxy. Oczywiście analiza ruchu, analiza konwersji, dalej będą jeszcze testy AB. Wszystko możemy to sobie tutaj testować, eksperymentować z naszymi landingami, a nawet obsługiwać proste zamówienia, przyjmować płatności i obsługiwać te zamówienia, więc jakąś taką mikropłatności, mikrosklepik można też postawić. No i tak to pięknie działa. Jeśli ktoś chciałby sobie potestować, chociaż poklikać, to można przez 7 dni za darmo sobie założyć konto, bez zobowiązań, bez podpisania karty, z pełnym supportem, potestować sobie to narzędzie, potworzyć te landingi, pododawać liczniki jak trzeba, przy okazji zrobić jakąś kampanię ograniczoną czasowo i tak to właśnie pięknie może działać, śmiało korzystać. W razie pytań, wątpliwości możesz pisać tutaj w komentarzu albo bezpośrednio do mnie na maila, czy tam na Messengerze, jak mnie gdzieś tam złapiesz. I to tyle ode mnie na dzisiaj. Zmieściliśmy się chyba ładnie w 15 minut, więc taki idealny, idealny czas landingu. Myślę, że wkrótce jakiś kolejnego live'a tutaj z wnętrza aplikacji nagram. Powiem o kilku korzyściach, o możliwościach, rozwiązaniach. No tyle to na dzisiaj to tyle.